Witaj gwiazdko złota na niebios przestworze, witaj nam radośnie, dzieciąteczko Boże. Wznieś łask pełne dłonie nad głowy naszymi, my ci zaśpiewamy po caluśkiej ziemi. My ci zaśpiewamy wesołe mitany, na kościółku Twoim uderzymy w dzwony. I tak dźwięczeć będzie pieśń radosna wszędzie. Hej, kolęda, kolęda, hej, kolęda, kolęda. Świeci gwiazdka w gorze, cudnym blaskiem wieści. W obażuchnej szopie matka syna pieści. Jezus dłonie wznosi nad prostacze głowy, błogosławi, cieszy radosnymi słowy. Pastuszkowie mili, pójdźcie do stajenki, Jemu się pokłońcie, poproście panienki. Kto ma w sercu bóle, kto ma łzy na twarzy, tego on pocieszy, łaską go obdarzy.
Oto lirnik stary srebrną lirę stroi, niechże zagra na niej pastuszkowie moi. Wszak Chrystus się rodzi, śpiewać nam się godzi. Hej, kolęda, kolęda, hej, kolęda, kolęda.